Cześć, z tej strony Carmen i witam Was w kolejnym odcinku serii Crash Bandicoot It's About Time. E, jesteśmy w tym momencie przed wejściem w ostatni poziom. Specjalnie tam jeszcze nie weszłam, bo to prawdopodobnie jest poziom z bossem, bo jak sobie zobaczymy, to tu jest tylko jedna gwiazdka chyba do zebrania, więc e, tak to wygląda, że to jest ostatni poziom z tej właśnie, e, z tej wyspy, z pustkowiów grozy, więc e, dobra, wchodzimy tutaj e, i zobaczymy.
All right, all you bloodthirsty lunatics. Put your freaky little hands together for Rocket Head! One, two, one, two, three, four. Prepare for a beating, Bandicoot.
Okej. <laughs> No dobra, już mamy pierwszą śmierć.
You're ruining my solo!
Okej, ja chyba muszę ich zabijać. Chyba tam nie, nie jestem w stanie dojść w ogóle. Tak. <gasps> Tak, tam są takie trzy kółeczka, dobra. No to musimy to odpowiednio wcześniej robić, bo oni dość szybko na nas biegną tutaj. I trzeci. Dobra. Mhm. Przejdziemy sobie tutaj? Nie. Myślałam, że znajdziemy jakieś znajdźki. Czekajcie, poobczajamy sobie, co tu jest. Tutaj też nie, nie dojdę, jest zablokowane przejście. Dobra, no to jedyne miejsce, gdzie mogę iść, to tutaj do góry.
Prepare for a beating, Bandicoot.
Co, jeszcze raz? A, chyba... Czy ja się skułam w jakiś sposób? On coś tam? Okej, on tam ma... Ma taki celownik.
What's the matter? Don't like death metal?
Okej, udało mi się. Aha, okej, dobra. Chyba pod tymi czerwonymi musimy zrobić ślizg. A, dobra, ale spoko. Spoko, że nie musimy tutaj... Tak, musimy się chyba schylić w ogóle. Mhm. Mhm, dobra. No, już. <gasps> Nie!
A, dobra. My dalej musimy... Kurczę. Dobra, wiem już, o co chodzi. Dalej tych ziomków musimy tutaj zbijać. Hmm. Boję się tego właśnie, że jak robię taki ślizg, to, to gdzieś wylecę poza tę platformę. Dobra. Jeszcze raz. Lecimy.
No, Ben.
Tak, dobra. Jeszcze tylko dwa. A! O Jezus. Nie, nie w tą stronę, kurczę, no. Ale dobrze, że się zapisuje po każdym etapie, bo robić to od początku byłoby ciekawie. Za wcześnie, no za wcześnie, kurczę, a już było blisko pewnie. Za każdym razem jest w ogóle inaczej. Nie da się tego nauczyć. Jest podobnie, ale jest inaczej. No, dawaj. Dobra, lecimy, lecimy. Okej. O nie!
You really know how to
Dobra, <laughs> ostatni etap. O Jezu. No, matko, to nie będzie proste.
Kurczę, już było prawie. Dobra, jeszcze tylko jeden. Dobra, udało się chyba, tylko teraz, żeby nie skuć. O Jezu. E, no i jak ja to mam? Tak. Nie! Kurczę, nie zdążyłam, no. Tam już za daleko, tam nie zdążę. Tu jest. Dobra, jeszcze raz, ale teraz tak szybko. On chyba ma jakiś timer, tylko moja kamera chyba to zasłania. O! Kurczę, no. Tak! Dobra, mamy trofeum odbębniony. No i mamy za sobą pierwszego bossa. I pierwszy, właściwie drugi świat, bo pierwszy to była teraźniejszość.
My beautiful creation.
O, pewnie będziemy mieli tam jakąś inną maskę i inną moc w kolejnym świecie. No dobra, udało nam się pokonać bossa. Zrobiliśmy wszystko w tym poziomie, więc trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach już z nowego świata.